W tym filmie spróbuję uciec z niemożliwych seedów w Minecraft. Czy mi się to uda? Oglądaj do końca, aby się przekonać. Pod ten film znalazłem według mnie trzy najtrudniejsze seedy w Minecrafcie. Każdy z nich jest na innej wersji i każdy z nich jest coraz trudniejszy. Wszystkie seedy będą wyświetlane na początku rozgrywki lub będą w opisie. To wszystko. Miłego oglądania. Minecraft. Bardzo popularna gra. Ja ją znam, ty ją znasz, wszyscy ją znamy. Wielu z was, jeśli grało w Minecrafta przez dosyć długi czas, uzna, że seedy, na których grają, są dziecinnie proste i uważają, że na przykład ten, ten lub ten seed jest trudny. No ale to nawet nie zbliża się do tego, co zobaczycie w tym odcinku. No dobra, sprawdźmy, co to będzie za taki dziwny seed. No dobra, sprawdźmy, co to będzie za seed. Um, coś mi tu jeszcze chyba się dokładnie nie wrenderowało. Czy mogę stąd jakoś zejść, jakaś woda? Tia, to jest najłatwiejszy seed z tej serii. Znajdujesz się na jednym bloku dirta nad górą, z której nie da się zejść, bo jak spróbujesz, to pewnie skończy się to zgonem. Więc jak z tego zejść? Jeżeli widziałeś ten seed, to pewnie wiesz, że tam jest woda, czego ja oczywiście nie wiedziałem. Lub coś? Mógłbym spróbować tam gdzieś skoczyć, no ale... Jest woda. Jest! Ej, udało nam się, udało się. I tym sposobem zakończyliśmy pierwszy seed. Może mielibyśmy jakieś... E, co jest? Co jest? Dobra. Coś się tu stało, więc się zbiliśmy gdzieś przy bedrocku. To jest drugi seed. Znajdują się pod ruinami, które zrespiły się przy bedrocku i pozwoliły lawie na wtargnięcie do naszego punktu spawna. Oj, to będzie trudno mi się stąd wydostać. O! Okej, we're getting somewhere. Eee, czy... I czekajcie teraz chwilę, ja zrobię tylko kopię na chwilę tego świata. Okej, zrobiłem kopię tego świata, więc teraz powinniśmy jakby sprawdzić sobie, co tutaj dokładnie się dzieje. Szybko zmienimy sobie na Oczywiście tutaj na spectatorze i sprawdzimy, co się dzieje. Powinniśmy się na początku zrespić, ale respi nas nie wiem czemu tu gdzieś. Jesteśmy teraz tu. Jeśli na przykład sprawdźmy co. Sorka, nie chciałem tak. Na przykład załóżmy, że zrobię creative'a. Mm, tu się tak nie mogę się wykopać. No chyba, żebym... No nie, tutaj też nie. Więc... Jeżeli o tym były diaksy, ale jajko. Coś mi tu nie gra, widzę, bardzo nie gra. No jedyne wyjście byłoby tak... W ogóle jest jakieś wyjście? Znaczy wątpię, no ale... Możemy raz spróbować. Więc wczytałem w swój świat jeszcze raz. I nie widzę, by jakieś było logiczne wyjście, więc będziemy się spróbowali jakoś przekopać. Hmm. No dobra. Trochę to zajmuje, aby to zniszczyć. Niedobrze. No nie, nie, znowu lawa. Inny zaleję tak. I respię się tutaj, no ale tu nie ma niczego, co mogłoby mi pomóc. No chyba, żeby się tu jakiś Enderman zrespił, no ale... Hola, hola, czemu tu jest skrzynka? Otóż przed challenge'em włączyłem funkcję bonus chest, aby dostać się dalej i ułatwić challenge. Niestety tym razem skrzynka była za daleko i musiałem powtórzyć cały proces. No i próbujemy jeszcze raz, bo to naprawdę... Ja z takim się seedem jeszcze nigdy nie spotkałem. Najbardziej zglitchowanym. Dobra, szybki. No nie. Proszę nie spal się. No kurde, no i się tu respię od razu, no. Żaden Enderman, Enderman lub nic. Ale jest skrzynka. Ej, jakbym mógł dać radę tam dosięgnąć tej skrzyneczki? Kurde. Nie, nie dałbym rady dosięgnąć tej skrzynki, bo... Ej, dobra. Jeżeli wydropimy taki seed, że perfekcyjnie można skrzyneczkę, na skrzyneczkę wstał, no, jak to się nazywa? Wskoczyć, no to możemy to jakby pokonać. Teraz tak. My czekamy. Jest, chociaż jeden blok by się przydał. Dobra, szybko dawaj. Czemu flint? Czemu flint? Jest gravel.
Dobra, skrzyneczka. Jest! Biorę szybko wszystko, co potrzebne jest. Mi do, stąd do ucieknięcia. Jakbym się tam mógł przekopać? Mam te rzeczy. Mógłbym spróbować. Zrobiłbym crafting jeden. I zrobiłbym slabę, aby tam się przebudować i wyjść stąd. No, to i może być dobry pomysł. I jeden z też tych najgłupszych. Jak to zadziała? To na bank zadziała. To na bank zadziała. X D to zadziałało. Trzeba po prostu wierzyć w siebie. No jakby uciekliśmy z tego seeda. Nie no, spoko. Teraz trzeba szybko stąd wyjść jakoś. Nie wypaść. Ej, no ale jak? Patrzcie, już tam się pali, no ale my uciekliśmy stamtąd. Hmm. What the hell, bro? I przy okazji, szybko i sprawnie uciekliśmy stąd. Więc teraz tylko trzeba wyjść na powierzchnię i pokazać, że uciekliśmy stąd. No, więc teraz. Jeden to jest jeden z takich głupszych, niemożliwych seedów. No ale trudno, no. No i wyszliśmy jakby na powierzchnię, zobaczcie, no. Więc... E. A no i lawa, tak, super. I ciągle się pa... No nic, kurczę, no. No nie, no nie mogę tak zrobić. Próbuję, no i nie mogę, no. No, muszę uznać ten seed za normalnie niemożliwy, jeżeli tak to ma iść. No i tak szło. Raz za razem próbowałem każdego glitcha, na którego wpadłem. Lecz nic to nie dawało. Tym razem community miało rację. Ten seed jest niemożliwy do przejścia. Dwa, cztery, trzy. Jak to będzie kolejna lawa, no to po prostu nie wiem, co się stanie. Ty no żartujesz chyba. To jest ten lawa. Mogę sobie zniszczyć ten blok? Nie, nie mogę.
To tak się nie uda, musielibyśmy znaleźć jakiś... Czy granit się szybciej niszczy? Mm, widać, że jest ten glitch z wyjściem i wejściem na dwie sekundy. Że protection, no, no to dobrze. Wychodzę. Buszując po Minecraft Wiki znalazłem pewnego glitcha. Więc odkryłem coś dziwnego. Jeżeli mamy takie bloki na wersji dwadzieścia dwa dwadzieścia jeden a, możemy się jakoś zglitchować przez nie na kratkę. To jest ta wersja. O! O! Udało się! Udało się, zobaczcie, udało się. Teraz trzeba to wykorzystać na tym seedzie.
No właśnie, tak blisko już powinien być. Jest! Jest! Wykopaliśmy się! W końcu! Jesteśmy na powierzchni, patrzcie, ile nam zajęło. Jesteśmy na powierzchni. Chłopie, dziękuję wam wszystkim za wspieranie tego odcinka. Bardzo wam dziękuję, że ten odcinek mógł zostać zrealizowany. Dziękuję, to wszystko dzięki wam. Dziękuję wam naprawdę z całego serca. Do, do następnego odcinka i miłego wam dnia życzę. Nara!